Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Wisła Kraków nadal lideruje w tabeli pierwszej ligi. Niesamowita sprawa to może była jeszcze we wtorek, ale teraz to już zaczyna być pomału formalnością to, że Biała Gwiazda tak pięknie sobie radzi w tej pierwszej lidze. Dzisiaj pokonaliśmy, no to jest mało powiedziane, rozjechaliśmy Śląsk Wrocław 5-0. Można powiedzieć, że wojskowi zostali rozbrojeni na Reymonta i jest z nami Łukasz Seweryn. Dzień dobry, Łukaszu.
Cześć wszystkim.
Przepraszam, że brakuje czerwonego tła, ale no, warunki są spartańskie. Niestety nagrywam to chwilę przed rozpoczęciem nocnej zmiany, więc musicie to zrozumieć. Dobrze, Łukaszu, no, co można powiedzieć po takim meczu? No, można było powiedzieć, że zawodnicy Śląska mówią: Angel, zostaw nas, my mamy po 14 lat, przestań już z nami grać, bo my nie chcemy.
Wiesz, w zasadzie mogę odesłać teraz naszych widzów do tych naszych materiałów pomeczowych, ponieważ zrobiłem rozmowę z naszym byłym piłkarzem, czyli z Serafinem Szotą, który obecnie gra w Śląsku Wrocław i jest kapitanem Śląska. I myślę, że tam padło parę takich pytań. No cóż tutaj można powiedzieć? No Śląsk po prostu nie dojechał. Został albo w autobusie na parkingu, albo w ogóle we Wrocławiu, bo to, co zaprezentowali na murawie, no to po prostu różnica klas i jeżeli mogłoby się czasami wydawać, że starcie drużyny, która jest już ograna w tej pierwszej lidze ze Spadkowiczem, to ten Spadkowicz powinien mieć jakiegoś handicapa na przykład, to tutaj tego w ogóle nie było widać.
Tak jest. Można powiedzieć, że Angel Rodado tak samo, Wisła Kraków tak samo siedzi na fotelu lidera, jak Angel Rodado zasiadł na kanapie po trzeciej bramce, to mamy zdjęcia, więc będą też na naszym profilu facebookowym wrzucane na bieżąco, także śledźcie też to medium. No dobrze, Łukaszu, to teraz porozmawiamy tak na spokojnie o tym, co się działo. Powiedz mi jeszcze, zanim tak przejdziemy do opisywania tego spotkania i podsumowania, to które 5-0 bardziej Ci się podobało, z ŁKS-em czy ze Śląskiem Wrocław?
Wiesz co, trudne pytanie, ale chyba, wiesz co, powiem, że z ŁKS-em.
Hmm?
Z tego powodu, że to było takie pierwsze 5-0. <laughs> Teraz można powiedzieć, że już powoli przywykliśmy i wiesz, każde kolejne to będzie, a no 5-0, wiesz, co to jest. Ale nie, tak poważnie mówiąc, to chyba właśnie ten ŁKS, bo nie wiem, powiedzmy, że przed ŁKS-em to mieliśmy wszyscy może jakieś większe obawy co do tego meczu. To było drugie spotkanie w tym sezonie. To właśnie na pewno do tego podchodziliśmy po prostu inaczej. Teraz już pewnie każdy z kibiców Wisły jakieś pojęcie o tym Śląsku Wrocław w pierwszej lidze miał, może ktoś oglądał mecz z Wieczystą, który był dla Śląska pierwszym meczem w pierwszej lidze po ogromnej przerwie, tak, na tym poziomie.
rozgrywkowym, bo bodajże po 17 latach Śląsk spadł z powrotem na drugi poziom rozgrywkowy w Polsce. <clears throat> I być może już część kibiców po prostu wiedziała, czego się po tym Śląsku spodziewać. Natomiast na pewno też część kibiców cieszyło to, że Banaszak nie mógł zagrać w tym spotkaniu, bo na pewno było to duże osłabienie Śląska, ale ja też muszę powiedzieć, że Śląsk w ogóle, no wiadomo, że rozczarował, tak, ale szczerze powiedziawszy zawiodłem się na nim jako na przeciwniku, ponieważ spodziewałem się zobaczyć coś więcej. Myślałem, że przedmeczowo myślałem, że my ze Śląskiem wygramy, ale że Śląsk po prostu postawi jakąkolwiek poprzeczkę, bo tutaj jakiejkolwiek poprzeczki ze strony Śląska nie było.
No jeżeli była jakaś poprzeczka, to tylko i wyłącznie była pod stadionem, pod murawą, bo ten poziom naprawdę był tak mizerny pod względem tego, co zaprezentował Śląsk, ale powiedzmy też oczywiście, że wynikało to z tego, że Wisła po prostu neutralizowała ataki Śląska za każdym razem, podwajała, potrajała w drugiej połowie, kiedy Śląsk próbował przeprowadzić jedną akcję, to pod polem karnym jeden z zawodników, chyba Piotr Samiec-Talar był, czy Miłosz Kozak, nie pamiętam już, był po prostu zaatakowany przez czterech naszych zawodników, więc to też pokazuje po prostu, z jakim głodem gry mierzy się kadra Wisły. No i też zachęcam Was oczywiście do tego, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję kanałowi. Jedziemy po kolejną stówę. I jeżeli ktoś jeszcze chce zobaczyć bramkę wykonaną Białej Gwiazdy, to dzisiaj o 20 na TVN będzie leciał film Vinci, więc Cuma tam będzie kolejny raz oglądał mecz z Amiką Wronki, jeżeli pamięć mnie nie myli.
Tak jest. Przypominam, że możecie obejrzeć sobie na naszym kanale mój program, tak, to był mecz, gdzie opisałem to spotkanie i również był fragment tego meczu w tym naszym materiale, a <laughs> dlatego również został zdjęty na początku z YouTube'a, ale wrócił, można go cały czas oglądać. Jeszcze coś odnośnie tego Vinciego, to można jakoś nawiązać?
Tak, ja jeżeli ktoś oglądał drugą część, to proszę nie spoilerować, bo jeszcze nie oglądałem, ale wróćmy do meczu.
Dokładnie, ja też jeszcze nie.
Wróćmy do meczu, do Kuby Krzyżanowskiego, który zaliczył dzisiaj dwie asysty i oprócz tego, że świetnie radził sobie w ataku, to też Miłosz Kozak no nie miał z nim łatwego życia i w zasadzie większość pojedynków wygrywał młody Polak.
Oczywiście. Odsyłam Was tym razem do rozmowy z Kubą Krzyżanowskim, która również już jest na naszym kanale, można obejrzeć. Kuba Krzyżanowski na moje stwierdzenie, że zagrał bardzo dobry mecz, powiedział, że drużyna zagrała bardzo dobry mecz. Bardzo mi się podoba takie podejście u naszego zawodnika, ponieważ to pokazuje, jaki jest u nas team spirit i jak mocno czują się zawodnicy jako grupa.
i jak pokazują to na zewnątrz.
Tak jest. Warto też odnotować to, że znów Wiktor Biedrzycki okazał się bardzo ważną postacią przy stałym fragmencie gry w polu karnym rywala. Kolejna bramka głową tego zawodnika, no i kolejna asysta też Juliusa Erthalera właśnie przy tym trafieniu Wiktora Biedrzyckiego. No jest to coś fajnego, bo Wisła w końcu zagraża z tych stałych fragmentów gry i wydaje mi się, że można już powiedzieć, że po prostu Biała Gwiazda ma te stałe fragmenty gry w lepszym stopniu opanowane niż w gorszym.
Zgadzam się i jak zobaczyłem, że to Wiktor Biedrzycki strzelił gola z tego stałego fragmentu gry, to od razu sobie pomyślałem o tobie, pomyślałem sobie, Mateusz będzie się cieszył.
<laughs>
Ale jak jesteśmy w temacie stoperów i Biedrzyckiego, i Grujcicia, Grujcić dzisiaj, no myślę, że zagrał bardzo dobry mecz, aczkolwiek to też takie spotkanie, w którym no tak naprawdę pierwszą groźną akcję to Śląsk miał dopiero w 50. minucie. Ale chcę się odnieść do tego, że wiele osób pytało, gdzie jest Kutwa, wobec czego chcę powiedzieć, że rozmawiałem z Mariuszem po meczu. Mariusz będzie gotowy na mecz z Miedzią. Już dzisiaj mógł zagrać w tym spotkaniu, co mi powiedział, ale po prostu taka została podjęta decyzja, żeby zminimalizować jakieś ryzyko, a jego absencja to jest pokłosie drobnego urazu, jaki odniósł w meczu w Pruszkowie. Ten drobny uraz nie przeszkadzał mu w tym, żeby tamten mecz dokończyć, ale może lepiej, że po prostu zdmuchaliśmy na zimne i Mariusz w tym spotkaniu dzisiaj nie zagrał, co jak też pokazało brak Kutwy w składzie, no w niczym na szczęście nie przeszkodził i zagraliśmy kolejny raz na zero z tyłu, co, tak jak nieraz już mówiłem, podwójnie cieszy.
Tak jest. Jeszcze tylko powiedzmy o Zimmermanie, który miał dołączyć do Wisły Kraków. Nie zdradzając tutaj personaliów osoby, która nam to powiedziała, ale potwierdziło się to, że ten zawodnik ma duże problemy z kolanem i że no dużo lepiej będzie, jeżeli on po prostu nie zostanie piłkarzem Wisły, bo też te problemy zdrowotne mogłyby powodować, że on po prostu więcej będzie się leczył niż będzie grał. No i jak usłyszeliśmy, mamy też akademię, więc która nas kosztuje kilka milionów rocznie, więc dawajmy chłopakom szansę.
Tak, i jeszcze wrócę do tego zdjęcia, które <laughs> obiegło oczywiście Twittera podczas meczu z Szachtarem Donieck wykonane przez Zuzę Twardosz, gdzie właśnie Zimmerman siedzi taki smutny i zamyślony. To już możemy wiedzieć, już wiemy o tym, że ten smutek i to zamyślenie to było to, że wiedział, że po prostu w Wiśle tego kontraktu nie podpisze.
Tak jest, to już było widać w jego oczach, że że ten kontrakt gdzieś tam odleciał, ale jeszcze nie zabukował sobie biletu na samolot do Holandii, więc dlatego obejrzał mecz Szachtara. Dobrze, to teraz przejdźmy do kolejnego zawodnika, do zawodnika, który zadebiutował w Wiśle Kraków, czyli Nikaj. Jest taki zawodnik, który być może będzie naszym, <clears throat> nie chcę powiedzieć, że... Tak, oczywiście. Chodziło mi właśnie o debiut na Reymonta, no i ten debiut na Reymonta został, że tak powiem, zostało to tak zrobione, że była bramka jeszcze w jego wykonaniu, także myślę, że dzisiaj wszystko wychodziło w Wiśle Kraków, nawet kolejne debiuty. I warto też odnotować, że Nikaj był 13 lub 14 strzelcem gola w tym sezonie dla Wisły, a jeżeli popatrzymy sobie na strzelców goli w tamtym sezonie po 5 kolejkach, to było ich tylko dwóch. Był to Oliwier Sukiennicki, który w tym momencie szuka formy, no i Angel Rodado, no ale Angel Rodado zawsze strzela, więc no przepaść pod względem zdobywania bramek zespołowych jest ogromna.
Nie, no zgadza się i to należy podkreślić, że to bardzo cieszy, że ten ciężar właśnie zdobywania goli nie leży tylko na Angelu Rodado, który wywiązuje się z tego fantastycznie, bo już po 6 spotkaniach ma 10 goli. To jest naprawdę wynik turbo, jeżeli można tak powiedzieć. Wczoraj Zjawiński strzelił jednego gola. <laughs> Wydawało się, że będzie próbował gonić tego Angela, a Angel tymczasem dorzuca 3 gole i to jest naprawdę świetne. Jeszcze miałem jakąś myśl odnośnie Nikaja, tak, że kolejny raz mamy taką sytuację, że wchodzi zawodnik z ławki i poprzednio był to Kawała, tak, który strzelił gola, teraz mamy Nikaja, także też jest taki sygnał, że rywalizacja o to miejsce do wchodzenia z ławki w Wiśle Kraków za Angela Rodado, to ma kto rywalizować i może jednak jest tak, jak też właśnie było mówione, że nie mamy się czym martwić, jeżeli chodzi o tą pozycję napastnika, bo w razie czego to mamy tego młodego Kawałę, mamy Nikaja, może też zagrać Duarte, więc myślę, że ta pozycja będzie obsadzona.
Tak, tutaj pod względem napastnika myślę, że jeżeli Nikaj będzie spełniał te oczekiwania i dołoży kilka trafień w całym sezonie, no to zostanie to wszystko odebrane jako transfer udany, bo też trzeba jasno sobie zdeklarować, że nie wszyscy mają zdobywać po 20 czy 15 bramek, tylko niektórzy mają zdobywać 5, 6, bo też takie są ich umiejętności i nie zawsze są też w stanie, <clears throat> powiedzmy, być na najwyższym poziomie, tak jak Angel Rodado, on jest zresztą fenomenem. Kolejny raz potwierdza się to, że Wisła potrzebuje niedużą ilość strzałów, żeby celnych oczywiście, żeby zdobywać bramki.
Tak ostatnio po meczu ze Zniczem przedstawialiśmy Wam taką statystykę, już nie pamiętam, to chyba było 30 celnych uderzeń i 23 gole, no to tutaj dorzucamy 7 celnych strzałów i 5 bramek, co pokazuje, że po prostu Wisła jest niesamowita, że ta skuteczność jest na kosmicznym poziomie. No i też wyleczyliśmy się z tego, że trzeba oddawać multum strzałów, żeby tworzyć nie wiadomo ilość sytuacji, tylko tworzymy powiedzmy 7 groźnych i wpada 5 bramek. Chociaż nawet niektóre może nie są mega groźne, a i tak wpadają po nich bramki.
Odwróciliśmy zupełnie tą statystykę z zeszłego sezonu, gdzie stwarzaliśmy, nie wiem, 30 strzałów czy 25 i nie byliśmy w stanie strzelić żadnego gola, albo wpadał tylko jeden, a przeciwnik tych właśnie sytuacji miał dwie i miał na przykład dwie bramki albo jedną i po prostu traciliśmy punkty, a tym razem ta skuteczność, no to naprawdę cieszy. No i chyba tutaj to pod tym względem nie ma nic do dodania.
Tak jest. Wisła, tak już wspomnieliśmy, lideruje tabeli pierwszej ligi, ma 18 punktów. Napiszcie też w komentarzu widzowie, czy zakładaliście przed sezonem, że tak dobrze będzie Wisła sobie radziła. A my teraz przechodzimy do Juliusa Erthalera, który dorzucił kolejną asystę, dorzucił znowu wiele bardzo dobrych zagrań i myślę, że ten tercet Duda, Carbo i Erthaler w tym momencie, przynajmniej na ten moment, zamyka taką dyskusję o rywalizacji, żeby coś w tym tercecie zmieniać. Ten trójkąt po prostu tak dobrze funkcjonuje, tak dobrze się uzupełnia pod względem ofensywnym i defensywnym. Jeszcze schodzący Angel Rodado, który pomaga też w defensywie, powoduje to wszystko, że Wisła w tym momencie nie musi szukać kolejnych pomocników i być może Omić będzie miał też duże problemy, żeby wygryźć jednego z tych zawodników.
Wiesz co, rywalizacja na każdej pozycji jest ważna, także ten Omić to po prostu będzie musiał pokazywać to na treningach i po prostu jak będzie dostawał swoją szansę, to będzie musiał ją wykorzystać, więc jeżeli w klubie będzie rywalizacja na tej pozycji, to tylko i wyłącznie dobrze, ale tak jak powiedziałeś, ten tercet póki co to jest nie do ruszenia. Mam nadzieję, że wszystkim będzie dopisywało zdrowie, bo naprawdę bardzo dobrze to wygląda i ja też kolejny raz podkreślę, że Erthaler to takie brakujące ogniwo i taki trybik w tej maszynie, którego brakowało wcześniej, żeby to wszystko ruszyło po prostu do przodu z kopyta. I teraz mając tego Erthalera, to po prostu widać, jak dobrze ta maszyna trenera Jopa działa.
Tak, ta maszyna działa i trzeba sobie jasno powiedzieć, że tutaj nie ma słabych punktów, bo też skrzydłowi dużo dają i kolejni zawodnicy na skrzydłu też będą do nas dochodzić, tak już w trybie meczowym, żeby być dostępny, bo Bozić już będzie mógł być brany pod uwagę przed meczem z Miedzią Legnica, bo on był normalnie w treningu, więc jest duża szansa, że znajdzie się chociażby na ławce. Zanim przejdziemy do zawodnika, który który musi trochę poprawić, żeby swoją grę i swoje nastawienie, żeby walczyć o pierwszy skład i też o lepszą grę, to jeszcze chciałbym, żebyśmy chwilę porozmawiali o naszym Holendrze, Julius Lelieveld, który no, wchodzi też z buta w tą ligę i Julius Erthale, przepraszam.
Julian.
To na J i to na J. <laughs> W każdym razie
Person.
nasz Holender jest świetnym przykładem, że te transfery w tym okienku transferowym są przemyślane i są też bardzo skuteczne i po prostu wywiązują się ze swoich ról. Ja wiem, że to teraz wszystko można podłączyć pod tezę, że Wisła wygrywa, to się nie ma co czepiać, ale no naprawdę ci zawodnicy wywiązują się z oczekiwań, które w nich pokładamy.
Wiesz co, jak jechałem wczoraj na konferencję prasową przedmeczową, to chłopak z Reymonta na Twittera wrzucił taką statystykę, takie liczby, ile nasi zawodnicy mają rozegranych spotkań w tych ligach, z których do nas przyszli.
Mhm.
To naprawdę robi wrażenie i tak jak powiedziałeś, widać, że te transfery są po pierwsze przemyślane, po drugie widać, że przyszli do nas zawodnicy mocni jakościowo. Wydaje się, że Nikaj w tej chwili jest takim może najsłabszym ogniwem w tej układance transferowej, ale też dajmy chłopakowi czas. Trener Jop mówił, że on po prostu będzie potrzebował czasu, żeby wdrożyć się do tego, jak ta drużyna ma taktycznie wyglądać, żeby on wiedział po prostu, co ma grać i myślę, że będzie jeszcze błyszczał, przynajmniej mam taką nadzieję. A ten dzisiejszy gol na pewno doda mu sporo takiej pewności siebie, bo wchodzisz z ławki, strzelasz gola, to też na pewno tego zawodnika będzie budowało.
Tak, zdecydowanie, bo nie ma nic lepszego dla napastnika czy osoby, która ma grać na tej pozycji, to, że zdobywasz bramki. To jeszcze na sam koniec właśnie kwestia Olivera Sokienieckiego, bo też dużo osób o niego pyta na Twitterze, jak on sobie radzi i tak dalej, i tak dalej. No to też Łukasz, ty wczoraj usłyszałeś od jednej osoby z klubu, że tam troszeczkę też ten problem mentalny jest, tak? Nie zagłębiając się jakoś mocno w poszczególne wątki, to że oprócz takiego poziomu sportowego, no to trzeba też trochę poprawić głowę. W sensie to podejście do wszystkiego, no może do treningu też i do pewnych spraw.
Wiesz co, myślę, że każdy zawodnik, który, tak jak właśnie Oliwier w zeszłym roku, w zeszłym sezonie grał od początku, był tym podstawowym zawodnikiem i notował naprawdę dobre oceny tych swoich występów, czy właśnie w europejskich pucharach, czy później na początku ligi, do czego my jako kibice cały czas wracamy i na tej podstawie go oceniamy.
Gdy później z biegiem sezonu trafił po prostu na ławkę i poza tym meczem o Superpuchar Polski z Jagiellonią to jakoś tych swoich szans specjalnie nie wykorzystał, no i tak jest też teraz, to na pewno musi sobie pewne rzeczy poukładać również w głowie. Tutaj z zawodnika, który był podstawowym zawodnikiem, musi się przestawić na to, że po prostu walczy o ten skład. No co, trzymamy wszyscy kciuki za Oliwiera, mamy nadzieję, że jeszcze pokaże, na co go stać i gdzieś ten błysk z tego zeszłego sezonu również się pojawi, bo na pewno jakościowo jest to dobry zawodnik na pierwszą ligę, tylko potrzebuje po prostu, jak to powiedział trener Brzęczek, żeby mu coś przeskoczyło w głowie. Może jak mu to coś przeskoczy, to wróci z powrotem na tamten poziom i będzie ten poziom też stale utrzymywał.
To na sam koniec jeszcze chciałbym, żebyśmy porozmawiali o Kacprze Dudzie, który latem miał ofertę z GKS-u Katowice i Wisła ją odrzuciła. Ona tam mówiono o pół miliona euro, 750 tysięcy euro w pewnym momencie też pojawiało się w mediach. Czy ty się cieszyłeś z tego, że Wisła odrzuciła tę ofertę? Bo ja mimo, że Kacper no, też przez kilka sezonów gdzieś powiedzmy, nie chcę powiedzieć, że zawodził, ale gdzieś nie spełniał pokładanych w nim nadziei, to jednak byłem za tym, żebyśmy się mocniej jeszcze nie osłabiali i żebyśmy zostawili Kacpra, bo to też nie jest sztuka, żeby po prostu pozbyć się nawet za jakąś tam fajną kasę zawodnika, który od 3 sezonów stanowi bądź co bądź o sile środka pola twojej drużyny.
Zresztą tutaj były naprawdę różne opinie, razem z takimi, że spakować Dudę i wysłać do Katowic od razu za takie pieniądze i tak dalej, ale myślę, że te 6 spotkań, jakie teraz rozegraliśmy, to po prostu jasno pokazują, że jest to element właśnie w tej układance trenera Jopa, który pewnie w tym momencie byłoby bardzo ciężko zastąpić i widać, jak mocno jakościowo jest to zawodnik, jaki jest dla nas ważny, nie?
Mhm.
Schowaj ogon. <laughs>
To widzicie, to wszystko jest, że powiem, robione tak, żebyście nie myśleli, że coś przed wami ukrywałem, więc nawet koty dzisiaj chcą wystąpić w programie o Wiśle Kraków i nie kończymy dlatego, że kot postanowił wejść na stół i skraść nam show. Proszę bardzo, Łukaszu.
Jeszcze jedna rzecz, zanim zakończymy, to chcę powiedzieć, że na moim profilu twitterowym wrzuciłem rękawice Kamila Brody, w których Kamil bronił w zeszłym sezonie. Rękawice zostały przeznaczone na cel charytatywny, który wszyscy ci, którzy mnie obserwują, dobrze już znają, czyli Zbierane są pieniądze na małego Wiktora, który zmaga się z naprawdę ciężkimi chorobami. Można licytować te rękawice pod moim postem do poniedziałku do godziny 19:06. Najwyższa oferta wygrywa. Także zachęcam do licytacji, zachęcam do wsparcia zbiórki na Się Pomaga na tego małego chłopczyka.
Tak jest. Oczywiście zachęcamy, link będzie... O, znowu się kot pojawił. Oczywiście link będzie w opisie filmu do tej zbiórki. No a dzisiaj już kończymy. Wisła Kraków gromi Śląsk Wrocław. Kot się cieszy, Łukasz walczy z kotem. My nadal siedzimy wygodnie na tronie lidera, tak jak Angel Rodado zasiadł na kanapie z Socios Wisły. Także dziękujemy, że byliście z nami. Zachęcamy oczywiście do subskrypcji kanału i był z nami dzisiaj Łukasz Seweryn. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Lidera mamy i za nic w świecie go nie oddamy.
Tak jest. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy i dobrego dnia, jeżeli będziecie to oglądać jutro. Do usłyszenia.